Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Robson. Mamy już nowy tydzień, poniedziałek, 12 maja. Podsumowanie po meczu z Borussią Mönchengladbach. Po meczu Bayern dostał paterę mistrzowską. Już jesteśmy już oficjalnie mistrzem Niemiec. Najpierw powiem, jakie wyniki i obgadam mecz, jak to wszystko wyszło. Zapowiedzi nie będzie meczowej, bo wam rzuciłem ostatnio, jakie padły wyniki tej 33. kolejki. Ostatnia kolejka jest 17 maja, już tą sobotę, i wszystkie mecze będą nadawane o 15:30. Hoffenheim Wolfsburg. Wolfsburg Hoffenheim mecz się zakończył wynikiem 2-2. Werder Brema Lipsk 0-0. Freiburg wygrał z Kiel 2-1. Bochum przegrał z Mainz 4-1. Heidenheim wygrał z Unionem 3-0. Bayern Gladbach za chwilę. Niedzielne wyniki. Bayer Leverkusen przegrał u siebie z Dortmundem 4-2. Po sezonie z Bayer Leverkusen odchodzi Xabi Alonso, który ma iść do Real Madrid jako trener. Eintracht Frankfurt St. Pauli 2-2. Stuttgart Augsburg. Stuttgart wygrał Augsburgiem wysoko, bo aż 4-0. I już w ostatniej kolejce w przyszłą sobotę zmierzą się Mainz Leverkusen, Gladbach Wolfsburg, Dortmund Kiel, Augsburg Union, Heidenheim Brema, Lipsk Stuttgart, Freiburg Frankfurt, St. Pauli Bochum, Hoffenheim Bayern. W tabeli po sezonie oczywiście do drugiej Bundesligi spada Holstein Kiel, VfL Bochum i z drugiej Bundesligi awansuje po długiej nieobecności HSV Hamburg awansuje. Pewnie Kolonia też awansuje. Czy będzie ciekawie przyszły sezon. I przechodzimy do tego starcia Bayernu z Gladbach. Skład, jaki Bayern się zaprezentował w tym starciu. Bayern. Po długiej nieobecności do bramki wraca Neuer. W obronie Guerreiro, Stanisic, Dier, który odchodzi po sezonie niestety do Monaco, Laimer, Kimmich, Goretzka, Coman, Müller, Olise, Harry Kane.
Jak się prezentuje ławka rezerwowych? Ławka rezerwowych. Boyd, Gnabry, Kuzia, Zare, Palhinha, Pawlowicz, Perez, Sane, Urbich, Widowicz. Nie zagrali Buchmann z powodu kontuzji, Davies, Ito, Kim Min-jae, Musiala, Upamecano. Goście z Gladbach w bramce Omlin, Lainer, Elvedi, Chiarodia, Ulrich, Weigl, Sander, Honorat, Leitz, Hack, Kleindienst. Ławka rezerwowych Gladbach: Čvančara, Fukuda, Herrmann, Netz, Neuhaus, Pereira, Plea, Scally, Stoger. Nie zagrali Borges, Friedrich, Ngoumou, Nicolas. Mecz na Allianz Arena zakończył się wynikiem 2-0 dla Bayernu. W tabeli po przegranej Leverkusen mamy 79 punktów przewagi, Leverkusen 68, Frankfurt trzeci 57, czwarty Freiburg 55, piąty Dortmund 54, szósty Mainz 51. Nad Leverkusen mamy 10-11 punktów przewagi. Leverkusen straszna padaka. Po prostu katastrofa. I w 31 minucie Harry Kane strzelił bramkę w asyście Olise i na 2-0 dobił już Michael Olise w 10 minucie w asyście Sane. W drugiej połowie weszli Pawlowicz za Stanisicza, Sane za Comana. Dwie zmiany w 62 minucie. W 83 Palhinha za Guerreiro, w 84 Gnabry za Müllera i w 90 minucie Widowicz zmienił Kane'a. Żółta kartka Olise. Jak się prezentuje dalej? 24-16 w sytuacjach bramkowych. Oceny wystawię Neuerowi dam 8, Guerreiro 7. Oj, przepraszam. Stanisiczowi dam 7,5, Dierowi 7, Laimerowi 7, Kimmichowi 7, Goretzce dam 7, Comanowi 7, Müllerowi 7, Olise dam mu 10, Harry'emu Kane'owi 8. Zmiennikom Pawlowiczowi dam 6, Sane 7,5. <clears throat> Bayern wygrał 2-0. Jesteśmy mistrzami Niemiec już oficjalnie. Mnie bardzo, bardzo cieszy. Po meczu Thomas Müller przemówił do kibiców, pożegnał się z kibicami. Krótka jego przemowa. I <clears throat> no i co? Dziękuję Thomasowi Müllerowi za wszystkie te mecze w Bundeslidze. 750 mecz to był w sobotę Thomasa Müllera.
W Bundeslidze wielka legenda klubu i wielki, wielki zawodnik. Wczoraj czytałem, że Florian Wirtz już dogadany z Bayernem. Dopóki nie będzie oficjalki, to ja w to jeszcze nie będę wierzył. Najpierw trzeba zobaczyć, jak to wszystko będą negocjacje, ile Leverkusen będzie chciało za niego. Jeśli Wirtz przyjdzie, to byłoby bardzo, bardzo fajnie. Na klubowe Mistrzostwa Świata jeszcze z drużyną poleci Thomas Müller. Zagra w tym turnieju i nowy zawodnik pozyskany z Hoffenheim, Tom Bischof, znajdzie się w kadrze i znajdzie się na pokładzie samolotu. I na ten turniej oczywiście poleci. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Także moi kochani, mija sa mija. Sezon się powoli kończy. Ja mam od przyszłej soboty urlop. Ostatnią kolejkę z moim kolegą Markusem będziemy patrzeć u mnie w domu. I dzień później w niedzielę jedziemy na fetę, która już się rozpoczyna 1:30. Świętowanie mistrza Niemiec. Mia Samia, forever number one. Będziemy tam kibicować, śpiewać na tej fecie. Leroy Sané ustosunkował się do stanowiska Bayernu, nie zrobił tego jednak w oczekiwany przez nich sposób, ponieważ zdecydował się wystosować kontrofertę indywidualnego kontraktu. Rozmowy pomiędzy Bayernem a Leverkusen na temat Floriana Wirtza już się odbyły. Jest wiele optymizmu, że transakcja zostanie wkrótce sfinalizowana. Wirtz i Bayern już osiągnęli porozumienie w sprawie pięcioletniej umowy i zarobków pomiędzy 20 a 25 milionów euro rocznie. Neuer, Müller, Kane, Goretzka, Gnabry, Guerreiro, Urbig, Pavlovic, Stanisic, Dier, Upamecano, Coman i Laimer udali się po południu na Ibizę z prywatnym samolotem. Kierownik drużyny Samuel Geiler udał się z nimi. Tom Bischof pojedzie z drużyną na klubowe Mistrzostwa Świata i zostanie zarejestrowany w specjalnym okienku. Dawać jeszcze Wirtza i Taha w specjalnym okienku, jedziemy po klubowych Mistrzostwa Świata. Jak się męczyć, to o najwyższe cele. Wydaje mi się, że dzięki remisowi Eintrachtu droga BVB do Ligi Mistrzów stoi szeroko otwarta. Właściwie zależy tylko od siebie. Moim zdaniem to dobrze, lepsza BVB w Lidze Mistrzów niż Ogórki. Będą derby Hamburga i to mnie cieszy.
Sezon ligowy się kończy, a tu jeszcze nie koniec rywalizacji. Przed nami klubowe Mistrzostwa Świata w formie mundialu. Jak się na to zapatrujecie, patrząc na liczbę kontuzji nie tylko w FCB, ale i innych klubach jak Real czy Barcelona czy City? To nie pomoże to na nowy sezon, tym bardziej się, że rozpoczną się eliminacje Mistrzostw Świata, a jeszcze w czerwcu Liga Europa Narodowa, Liga Narodów i inne mecze reprezentacyjne. Kasa kasą, ale w tym nieszczęście Barcelony, że nie jadą na klubowe Mistrzostwa Świata, to mogą skorzystać, odpoczną więcej przed kolejnym sezonem. Między klubowymi Mistrzostwami Świata ostatnią kolejką mamy miesiąc przerwy, odpoczną. Ja myślę, że jak się postaramy, to jesteśmy w stanie zgarnąć te klubowe Mistrzostwa Świata na pożegnanie dla Müllera. A co do kontuzji, to bardziej bałbym się przerw reprezentacyjnych, bo to na nich nie dbali naszych zawodników jak Upa czy Davies i jedno na pewno na klubowe Mistrzostwa Świata nie pogra, drugi może rzutem na taśmę zdąży. Dodatkowo fazę grupową raczej powinniśmy być w stanie przejść rezerwami lub ze sporą liczbą rotacji, a potem zobaczymy, jak się potoczy losowanie. Davies na skrzydło lewe, a sprowadzić Hernandeza z Milanu ponoć jest do wyciągnięcia za grosze, jak nie chcą żadnego innego skrzydłowego. Eintracht chyba postanowił podnieść emocje w walce o miejsce 3-4 w ostatniej kolejce. Czytałem przed chwilą, że Bayern ma aktywować klauzulę wykupu Nico Williamsa, to byłoby coś. Sane nie ma charakteru, w żadnym ważnym meczu nie pomógł, niech odejdzie, szkoda zachodu, tyle szans dostał, że już wystarczy. Leverkusen to się pomału ośmiesza ostatnimi tygodniami, miesiącami. Od meczu z nami w Lidze Mistrzów ostry zjazd w dół. Dla mnie sprawa jest prosta. Bierzemy Lukasa i Araujo na obronę zamiast Wirtza. Dajemy lepsze kontrakty dla Comana i Gnabry'ego, to może zaczną lepiej grać. Za wszelką cenę trzymajmy Kima i Upamecano, więcej kasy dla Goretzki. Trzeba się cieszyć z kolejnego tytułu, na całe podsumowanie sezonu przyjdzie jeszcze czas. Czeka nas gorące okienko transferowe, ponadto jedziemy do USA na klubowe Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że Sane nie dostanie umowy. Ja płakać nie będę, nawet mi smutno nie będzie.
Leroy Sané nie jest zadowolony z oferty kontraktowej, jaką przedstawił mu Bayern München. Ponoć tak odrzucił naszą ofertę. To jest bardzo, bardzo ludzie, dużo tych spekulacji. Sané sam nie wie, czego chce. Jeśli nie przedłuży kontraktu, sprzedajmy go w cholerę. I tyle. Po prostu są inni zawodnicy na rynku transferowym. Jesteśmy Tachem zainteresowani, czy tak do nas przyjdzie. Nie wiem. Zobaczymy. Po meczu wczoraj, w sobotę, piękna kąpiel piwna. Kompany został oblany piwem. Olise, Thomas Müller, Manuel Neuer. Po prostu chłopaki pięknie, pięknie się bawili. Jestem z tego zadowolony. W końcu żeśmy się jakoś tam wyszaleli. Mia Samia. Forever number one. Deutsche Fußballmeister FCB. I to tak zostanie do końca sezonu. W przyszłym sezonie chciałbym, żebyśmy znowu atakowali wszystkie patery, znowu Bundesligę atakowali, Puchar Niemiec oraz tą Champions League, którą od 2020 roku nie możemy wygrać. Albo w ćwierćfinale odpadamy, albo w półfinale. Po prostu rynek transferowy, rzucić kasą, wzmocnić kadrę, bo na dłuższą metę z tym Kim Min-jae my po prostu nic nie osiągniemy. Na tą chwilę on jest do sprzedania. Sacha Boey, mam nadzieję, też go sprzedadzą. Ten transfer został nietrafiony. Dlaczego Bayern zawsze takich paparuchów kupuje, a później musimy sprzedawać, bo ten zawodnik dany Bayernie nie wypalił i po prostu później musimy się go pozbywać jak kwaśnego mleka. Miał parę przebłysków w sezonie, ale to nie jest to. My potrzebujemy szybkiego prawego obrońcy, a nie takiego paparucha. Planowany podobno jest na pozycję środkowego obrońcy Josip Stanisic. Mam nadzieję, że Kompany będzie go ogrywał na tą pozycję. Także moi drodzy, to by było na tyle w tym vlogu. Trzymajcie się.
W przyszłym tygodniu Wam zrobię jeszcze jeden vlog i później sobie zrobię ze 2, ze 3 tygodnie przerwy od nadawania. Naładować akumulatory przed klubowymi mistrzostwami świata. Oczywiście jak będę miał czas, to ten turniej obejrzę. HSV wraca do Bundesligi, najprawdopodobniej FC Köln również wystarczy im remis. Myślę pomału o nowym sezonie i wzmocnieniach. To o bramkę raczej martwić się nie musimy. Jak Neuer robi sprowadzony na dużej scenie, jeśli chodzi o obronę, to stoper na już. Za Diera i ktoś do boku by się przydał. Jeśli Kim zostanie, to raczej widzę go w roli zmiennika. Coś jak Dier obecnie.
To jest naprawdę urządzenie, które ma blisko 40 lat. Pracowałem w latach 90. Było mocno skordowane.
Co do Tomka, to mogę się tylko ukłonić. Absolutna legenda.
Robert Harrisa i
Gratulacje panowie i panie. Dziękuję za sezon. Ciekawe dyskusje do przeczytania w następnym. Dzięki Tomek za te wszystkie lata, piękne momenty, triumfy i mecze dla Bayernu.
I ten dopiero
Niech oni uważają na Davisa, żeby z tego świętowania jeszcze bardziej go nie połamać przez przypadek.
Cała.
Harry, ale wzruszony. Ten sezon był dobrym sezonem, ale gdyby byli zdrowi Musiala, Upamecano w obronie, może byśmy jeszcze grali finał w Monachium i ostatni mecz byłby Müllera w Lidze Mistrzów u siebie. To byłoby coś pięknego. Coman out, Sane niech przedłuża, ale za niższą cenę. Inaczej też out. Świeżość na skrzydłach na przykładzie Olise widać, więc trzeba kupić skrzydłowego. Naprawdę iść po potrójną koronę. Fajnie też zdobyć Puchar Niemiec, bo już 5 lat go nie zdobyliśmy. Thomas Müller podnoszący paterę jako pierwszy. Piękne obrazki. Łzy same napływają do oczu, ale ten Olise dziwny, nie mega nieśmiały. Tak, panowie, świętować w przyszłą niedzielę Marienplatz, 13:30. Jadę tam też świętować. Także będzie ciekawie, będzie emocjonalnie. Moi drodzy, na dzisiaj kończę ten vlog. Deutsche Fußball Meister, jesteśmy mistrzem Niemiec. Wielkie, wielkie gratulacje dla klubu, dla zarządu. Przede wszystkim dla samych piłkarzy, że walczyli do końca.
Czy klubowe Mistrzostwa Świata zdobędziemy? Okaże się już w czerwcu. Ja tą chwilę kończę. Pamiętajcie, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, komentować, łapka do góry, subskrybować dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco tym, co dodaję. Miłego piłkarskiego tygodnia. Trzymajcie się, do usłyszenia. W przyszłym tygodniu, gdy będę miał czas, to odezwę się już chyba po weekendzie z nadawania z Marienplatzu. Jakoś tam wam relację wrzucę. Byście byli, jak to Bayern tam świętuje, ale coś wam na pewno wrzucę. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Miłego piłkarskiego tygodnia, miłego poniedziałku, byście byli zdrowi. Żółwik, piąteczka. Mia Samia Deutsche Fussball Meister FCB. Brawo, brawo dla drużyny. Dziękuję wam za te emocjonujące mecze w Bundeslidze, chłopy. Oraz te wszystkie gole Harry'ego Kane'a, asysty Olise i dwa słowa dla Thomasa Müllera. Thomas, dziękuję bardzo, jesteś wielką legendą tego klubu Mia Samia. Ja zawsze pozostaniesz w sercach kibiców Bayernu Monachium. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze do Bayernu wrócisz w innej roli, czy w roli eksperta, czy w innej roli. Pozdrawiam Was wszystkich. Miłego poniedziałku, miłego piłkarskiego tygodnia. Żółwik, piąteczka. Do usłyszenia, cześć.